Na pewno w pierwszej połowie gra nam się nie układała i to było widać. I w drugiej połowie daliśmy, można powiedzieć, sobie strzelić bramkę jak juniorzy, bo dostaliśmy bramki tak naprawdę z kontrataku i cóż mogę powiedzieć, czas spojrzeć na siebie i ja będę pierwszym, który to zrobi i wyciągnąć wnioski, jakie się popełnia błędy, nie szukać winy winnych, tylko po prostu spojrzeć na siebie. Myślę, że każdy rywal w tym momencie nie jest ani dobry, ani zły. My musimy dobrze grać i patrzeć przede wszystkim na siebie, każdy z osobna i jako drużyna, a wtedy możemy wygrać z każdą drużyną w tej ekstraklasie.
Straciliśmy dwie bramki po kontratakach, ciężko było. Przegraliśmy mecz, chociaż mogliśmy też strzelić i zremisować albo wywieźć jakieś punkty chociaż. To nie było zaskoczenie, bo już wiedziałem wcześniej, tylko wiedziałem wcześniej, że będę bronił, więc przygotowałem się do tego meczu jak najlepiej, jak mogłem.